O Boże, zapomniałem włączyć nagrywania, także znalazłem ten kwiatek. Okazało się, że tam chłopcy szli do sukuba.
Od razu.
No i teraz się dzieje.
Wrócę tu jeszcze z kimś, kto nie nosi miecza dla ozdoby.
Czemu mnie uratowałeś? Bo jeśli myślisz, że z wdzięczności pójdę z tobą do łóżka, czeka cię zawód. Nie robię tego z wiedźminami.
Możesz odwdzięczyć się inaczej. Szukam kwiatu kurzy śladu, a ty znasz ten las jak własną kieszeń, więc może mnie pokierujesz.
Nawet cię zaprowadzę. A ty, Ramon, zrywaj dalej fiołki, tylko już same w kolorze indygo.
Indygo to znaczy niebieskie?
Nie, indygo znaczy indygo. Mężczyźni.
Po co ci te wszystkie kwiaty?
Wścibski jesteś, co? A zaraz zobaczysz. Ładnie, prawda? Dzwonki, fiołki, kaczeńce, kurzy ślady. Jeszcze muszę zerwać szarotki. Weź sobie jeden, ale nie więcej. Naprawdę się napracowałam, żeby ta pieczara jakoś wyglądała.
<laughs> Ale wtopiłem. No ale trudno, no ten sukub, generalnie babka, uratowaliśmy jej życie. A ona tak delikatnie mówiąc, no była trochę niemiła. Zaraz sprowadziła rolę Wiedźmina do tego, że będzie się chciał z nią przespać.
Wiedźmin z pyska jak z gorzelni. Skoro cyklop nie będzie mi więcej przeszkadzał, mogę się spokojnie rozejrzeć. Przepisy gorzelnicze. Pergamin jest wyblakły, ale czytelny.
Na szczęście zostało trochę zacieru. Tu pewnie trzeba włożyć zacier.
To tak to działa.
Zrobione. Teraz trzeba ten zacier zagotować. Już chyba wystarczy, pora to schłodzić. No proszę, okazuje się, że niezły ze mnie gorzelnik.
Przybłęda.
No i co ci wykroi Cioris?
Jak tylko zacznę, macie wejść do chat, zatrzasnąć okna i zaryglować drzwi.
Polędwicy, karkówki? Chyba nikt. Mnie się zdaje, że w tym mieście są wągry.
Nie podoba mi się to. Ty jesteś Fritjof?
Zgadza się. A ciebie, Wiedźminie, jak wołają?
Jak mnie wołają? Przybłęda, obcy, mutant, a czasem nawet po imieniu, Geralt z Rivii.
Ha, człowiek z dystansem do siebie, to lubię. No, co mogę dla ciebie zrobić, Geralcie z Rivii?
Gremista wzywa cię do siebie. Chce, żebyś odprawił z nim jakiś rytuał.
Rytuał? Może taki, co go zmieni na powrót z wrednego capa w człowieka. No, pojechałbym do niego choćby ze względu na stare czasy, ale mam pilniejsze sprawy na głowie. Rozejrzyj się. Widzisz, jak sucha jest ta ziemia? Nie padało od tygodni. Trawa na halach marnieje, owce zaczynają padać z głodu. Muszę sprowadzić tu deszcz, ale boję się, że...
Czekaj, czekaj, a może ty mi pomożesz?
Niby jak? Mam liczne talenty, ale zmieniać pogodę akurat nie potrafię.
Chodzi o inny talent. Rąbanie mieczem. Widzisz, matka natura nie lubi, jak wyciąga się z niej coś siłą. Będzie więc stawiać opór i to tak mocno, że przydałby mi się obrońca. To co powiesz?
Jeśli pojedziesz potem do Gremisty, to tak, pomogę.
No to przybijmy targu. A teraz chodź ze mną. Pora na małą burzę.
Ofiary ze zwierząt?
Lepiej poświęcić parę kóz i owiec, niż palić ludzi na stosach jak na kontynencie. Szkura, Swarm, Latna Hala!
Aha, zaczyna się.
Lota Himmel, Lota Mylla, Braka Och Blixar!
Zdychaj! Dużo ich.
Lota Mylla!
Burza psia krew.
No, taka ładna burza to już mi się od dawna nie udała. Widziałeś te krople? Wielkie jak grochy.
Skupiłem się na mglakach, też wyszły całkiem dorodne.
A no tak, niestety. Zawsze wychodzą. Ale może to i dobrze.
Pojedziesz teraz do Gremisty?
Z przyjemnością. Po czymś takim z chęcią się trochę... Z chęcią pomogę mu w tym rytuale. Do zobaczenia.
Zrobiłem wszystko, o co prosiłeś.
Świetnie się spisałeś, chłopcze. To jak, Fritjof? Zaczynamy?
Im szybciej, tym lepiej. Przed nami ciężka noc.
W tym rytuale mogą wziąć udział tylko członkowie wewnętrznego kręgu. Dlatego, drogi uczniu, musisz zaczekać na zewnątrz. I pod żadnym pozorem nie zaglądać do środka. A rano zaczniemy nauki.
Jak sobie życzysz, mistrzu.
<laughs> Jeszcze będą z ciebie ludzie, Wiedźminie. No, a teraz sio, na dwór.
Metoda taka na Niemca.
Oho, <laughs> daj jeszcze bucha, ale towar.
Najlepszy z Morskogel, a szpirycik z Gradowej Góry. No, wreszcie się żeśmy trochę zabawili, Fritjof. Wreszcie coś poza tymi cholernymi eliksirami i transmutacjami.
Widzę, że rytuał jeszcze trwa.
Geralt! Mówiłem ci, przecież... Przecież... Tylko druidzi wewnętrznego kręgu.
Kręgu sręgu. Tyle się chłopak nabiegał, a ty jeszcze byś go po kątach rozstawiał?
No, no dobrze, Geralt. Nalej sobie. I zaczynamy nauki.
Nauka przy butelce, to lubię.
Aha. Ja to nazywam metodą aktywizująco-asymilacyjną. Wpierw się aktywizujesz, a potem asymilujesz. No siadaj, siadaj. Zacznijmy od przyswajania toksyn. Tu, rozumiesz? Praktyka czyni mistrzem. <laughs>
Mhm, w takim razie mam już niejaką wprawę.
Aj, ty łatwiej opanujesz moje sekretne metody. Zobacz, bierzesz eliksir i no.
A mówią, że starość nie radość.
Nauczyłem cię wszystkiego, co umiem. Czego jeszcze chcesz?
Grywasz czasem w gwinta?
Jeśli pytasz, czy mam ochotę zagrać z tobą, to odpowiedź brzmi... nie.
Boisz się przegrać. Mm, rozumiem.
Dobra. Wyciągaj talię. Jeśli przegram, dostaniesz moją najlepszą kartę.
To nawet nie ma co mówić specjalnie, to się wszystko dzieje samo. Te postacie i jakby te dialogi między nimi, nie? To nawet nie mam co się w tym momencie wtrącać. To przyjemnie się słucha, czasem z takimi pauzami. To jak ta historia powoli sama się prowadzi. Dobra, mam jedno to. To mogę sobie pozwolić na wypuszczenie jednej karty, na której mi zależy. Okej. Druga karta, na której mi zależy, to będzie lekka przesada, dlatego zaczniemy od szpiegów. Chyba że to trafimy na Genderfair. To wyciągniemy drugą. O, niestety przyszedł Vesemir i róg bojowy. Dobra, lecimy. Tenisa. No i też tu nic specjalnego. Na tej karcie mi nie zależy, to tam mogę dać do przodu. Tak. Świetnie, świetnie. I to byłby moment, kiedy ja pasuję najlepiej. Ale nie. Bo ja jednak chciałbym wygrać. Ale wtedy zacznijmy od tego. O! Ja to sobie spasuję już. Myślę, że jedną kartą mnie nie powali, że będzie musiał tak dwóch, trzech użyć. Ale zobaczymy, co zrobi. W tej chwili jeszcze zwiększył moją przewagę. Wygrałem rundę, za to on ma tam kilka kart więcej, tak? Z kolei ja w tym momencie mogę zrobić tak.
I zagrać Dijkstrę. I przychodzi Yennefer. No i to jest moment, na który ja czekałem. Ja sobie Yennefer biorę i sobie gram z tenisa. Wydaje mi się, że płotkę wyciągałem w poprzedniej, poprzedniej rundzie, ale pewny nie jestem. No i teraz zaczynajmy od wyciągania kart, które jakby nie ma na nich wpływu ani pogoda, ani rogi. O. Nie można ich chyba też pola bitwy zedrzeć. A on już spasował? Ja chociaż zagram wszystkie moje karty. No i teraz też mogę spasować. Nie było ciężko wygrać z tym druidem, gorzej było zacząć z nim walkę.
Ograłeś mnie. Gdyby żył Lugos szalony, powiedziałbym ci, że z tymi umiejętnościami możesz zagrać z nim o jego katakana. Ale nie żyje. I nikt nie wie, co się stało z tą kartą.
No to co, idziemy do Lugosa?
Już nic.
Ja mam ochotę na to. Żeby pójść do Lugosa szalonego. Kermurę? Kermurę to naprawdę się nazywa Kermurę?
H. H to są karty. No i tak. Dostaliśmy kilka kart bardzo ciekawych. Całkowita siła jednostek, pach, pach, pach. Karty bohaterów, pach, pach, pach. To na pewno pozbędziemy się Semira za tajemniczego elfa. W sumie to tyle, nic lepszego nie możemy tu zrobić. Mamy kolejną kartę do wyciągania kart. Eee, karty z Scoia'tael. Chciałem zobaczyć, co tu mam. No nie, to by trzeba było od nowa je wszystkie wybrać sobie. Ale dużo mam tu kart bohaterów, wydaje mi się. No i dobra. Lecimy. Najpierw od kart bohaterów zaczynając. Tak. Okej.
Słabe te Scoia'tael. Sprawdźmy potwory. Tu też wysuniemy sobie wszystko najpierw. Nie potrzebuję tyle jednostek za dwa, które nie mają żadnych zależności. Właśnie, czy ja tam w Scoia'tael dodałem swoją płoć? No nie, nie dodałem. Dobra. Na razie takiego szpiega nie chcę. Albo chcę. Chcę wszystkich możliwych szpiegów, chociaż mają bardzo słabych. Fringilla Vigo.
Jeszcze dziesięć jednostek. Nie, no cesarstwem Nilfgaardu na pewno nigdy nie zagram, bo tu nie mam żadnych, żadnych dobrych jednostek. No jakieś trebusze, coś. Nic ciekawego, co ma jakiekolwiek zależności. Także na tym kończymy. Sorki, że musielibyście, musieliście być na tym wybieraniu kart. To nie, to nie było zamierzone. Do zobaczenia, do usłyszenia, hej.